Te powierzchnie na zewnątrz muszę jeszcze raz przemalować, dlatego że to było jeszcze obrabiane po malowaniu pierwszym. No i niestety jest porysowane, więc trzeba pokryć to jeszcze jedną warstwą. I to jeszcze tak trzeba to zrobić, żeby nie zabarwić za bardzo tych szczebelków, bo one będą drewnochronem malowane. No i jutro można będzie już dalszą część, czyli pokryć drewnochronem. A to niech sobie teraz wysycha. No i oczywiście druga strona to samo będzie.
Staram się to wycierać, tak jak mówiłam, ale ze względu na estetykę. Możecie pominąć ten krok, ale wtedy zostają te ślady. To znaczy się, ja nie wiem, czy to się zmyje, bo to jest zupełnie inny materiał, tak? Farba do metalu, a tutaj drewnochron. No ale jeżeli to usuwam od razu, to mi nie zasycha, bo te, gdzie są zaschnięte, to już tego nie jestem w tym momencie w stanie w ten sposób usunąć. Trzeba by było użyć jakiegoś środka. Więc czyszczę to od razu. I tak wyglądają. To jest pierwsze pociągnięcie bejcą, będzie jeszcze drugie. W odróżnieniu od tych, które czekają jeszcze do pomalowania.